Baśń z Laosu. A Folktale from Laos. Xiang Miang przechytrza króla. Xiang Miang outwits the king. Xiang Miang był okrytym złą sławą żartownisiem. Xiang Miang was a notorious trickster, który był taki mądry, who was so clever, że król musiał go zatrudnić, żeby pracował w jego dworze. That the king had to hire him to work in court. Ale król tak naprawdę nie lubił Xiang Mianga. But the king did not really like Xiang Miang. A więc poszukiwał wszelkich okazji, aby go przechytrzyć. So he tried to find occasions to outwit him. Pewnego dnia król wymyślił pewien plan. One day the king thought of a plan. Zwołał zebranie. He called a meeting i wygłosił ogłoszenie. And he made an announcement. Dzisiaj, today, gram w grę. I have a game to play. Jeżeli ktoś może sprawić, żebym ja wskoczył do stawu, if anyone could make me jump in the pond, ja go wynagrodzę. I would give a reward to him. Wszyscy na zebraniu zamilkli. Everyone in the meeting was silent. To dlatego, że król miał największą władzę w tym królestwie. For the king was the most powerful man in the kingdom. I nikt nie odważał się przyjąć takiego wyzwania ze strony króla. They did not dare to accept the king's challenge. A więc król zwrócił się do Xiang Mianga. So the king turned to Xiang Miang.
No, a ty, Xiang Miangu? How about you, Xiang Miang? Przecież jesteś taki sprytny. You are so clever. Nie chcesz spróbować? Don't you want to try? Xiang Miang przemówił bardzo grzecznie i pokornie. Xiang Miang spoke politely and humbly. Och, wasza wysokość. Oh, your majesty. Jestem twoim pokornym sługą. I am your humble servant. Hm, nie śmiałbym sprawić, żebyś ty musiał wskoczyć do jakiegoś stawu. I would not dare to make you jump in the pond at all. Król był rozpromieniony. The king was delighted. Roześmiał się głośno. He laughed loudly. Klepnął dłonią w swoje kolano, slapping his hand on his knee. Ale wtedy głos Xiang Mianga powstrzymał go od dalszego śmiechu. But then Xiang Miang's voice stopped him from laughing. Wasza wysokość, Your Majesty, nie śmiałbym sprawić, żeby wasza wysokość wskoczył do stawu. I would not dare to make you jump in the pond. Ale gdyby wasza wysokość już był w tym stawie, but if you were already in the pond, jestem pewien, że mógłbym sprawić, żeby wasza wysokość wyszedł z tego stawu. I am sure I could make your majesty come out of it. Król wtedy odpowiedział. The king then said, w porządku. I wskoczył do stawu. All right. And jumped in the pond. Xiang Miang uśmiechnął się i rzekł. Xiang Miang smiled and said, Wasza wysokość, właśnie sprawiłem, że wasza wysokość jednak wskoczył do tego stawu. Your Majesty, I have just made you jump in the pond. Król oniemiał. The king was dumbfounded. Ale nie odezwał się ani słowem. But he kept silent. I postanowił czekać na kolejną okazję, żeby przechytrzyć swojego nadwornego żartownisia. Waiting for another chance to outwit his court trickster.
Bye!